Yy, siema. Czekam na osoby. Dzień dobry, proszę Państwa. Czas wstawać na live'a Skyra. Halo ludzie, gdzie jesteście? Czekam na was. Chciałabym takiego fajnego live'a zrobić dzisiaj. Że będzie dużo osób. No ale nie wiem, czy to się w ogóle uda. Czekamy na osoby. Jo, ale się ten... Dobra, no to w takim razie będę czekać na osoby. I sobie posprzątam trochę tu. Mam trochę bałagan. Jak ktoś będzie, to nie wiem. Czekam. Yy... Nadal zero osób. No dobra, to ja sobie sprzątam w takim razie. I będę co jakiś czas patrzeć, czy są osoby. Nie ma póki co. Dobra, to. Jeśli ktoś jest na live, proszę pisać. Bo ja inaczej nie wiem. Że nie wiem, piszę. Jeszcze nikogo nie ma? No dobra.
To nie będę tracić czasu, tylko sobie posprzątam. Bo i tak muszę. O kurde. Odkurzać będę potem. Już po live pewnie. O ile w ogóle ten live się... U... O, jest jedna osoba. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Witam na live'ie. Jest tu ktoś? Proszę się odezwać. Proszę się odezwać. Czekam na ludzi. O, są dwie osoby. Proszę pisać. Proszę pisać, proszę pisać. Dwie osoby. Sorry za bałagan w tle. Jak ktoś jest, to proszę pisać, bo ja naprawdę czekam na wasze komentarze. Bo ja nie wiem, co robić. Znaczy będę sprzątać, ale... Jest tu kto? Proszę o odpowiedź. Czekaj. Pięć osób nagle? Co tu się stanęło? Pięć osób. Proszę pisać, jak ktoś jest. Proszę pisać. Hmm. Czekaj. Yy, zrobię ankietę i wy odpowiecie, czy możecie pisać. Kurde, już jedna osoba. Dałam wam ankietę. Odpowiedzcie na ankietę, jeśli nie możecie pisać. Bo jestem ciekawa, czy wy możecie pisać na czacie. Macie ankietę. Nie wiem, gdzie ona jest, ale i tak, możecie pisać na czacie. Jeśli klikniecie tak, to że możecie pisać na czacie. Macie ankietę. Czy możecie pisać na czacie, bo ja nie wiem, czy czat nie jest zablokowany albo coś. Możecie pisać na czacie, to dajecie albo tak, albo nie. I czekam na odpowiedzi wasze.